Siema, ziomki. Jestem dzisiaj z Mikserem. Wróciliśmy z urodzin. Ja wróciłem jako pierwszy, a Mikser już później.
No.
No i dzisiaj nagrywamy.
Pokemony.
Okej. Pokemony, tak. O, zaatakuję jakiegoś typa. Ja nie mogę, ja atakuję typa, który ma Charmeleona na 41 level i ma jeszcze jakieś, ma dwa Pokemony tylko.
Ej, tego Trapping, to wiesz, który on ma level?
A ja wiem, jak się zmienia nazwy.
Jak?
Oła.
W kowadle?
Oła. Musisz wejść w E, tam będzie wejść, kliknij prawym przyciskiem, to będzie staty, styki, tam widać staty i tam będzie R na lewym dolnym i kliknij i tam wpisz, jaką chcesz nazwę. O Boże, jakie easy.
I co dalej, jak mam staty?
No i tam masz takie ry przy Pokemonie w prawym dolnym rogu. Masz?
No.
No to kliknij to
A! Dobra, dobra.
i tam wpiszesz sobie i rename. Ja sobie nazwałem mojego Chandelmelona na 55 level. Nazwałem sobie Legenda, a Castella 46 po trzech po dwóch na czołga. <laughs> Jeszcze miałem takiego fajnego Pokemona, ale wymieniałem się z typem i chciałem mu dać emolgę, ale zabrało mi jakoś tego innego Pokemona.
O Boże. Jakiś... Ej, dobre jest.
Atakować go? Atakować.
Ej, dobry. A to se...
50 level, 50 level Crizard kontra 55 level Crizard.
Boże!
Znaczy takie same levele.
Ej, dobra. Poczekaj.
Obserwuj!
Gdzie jesteś?
Coś mojej legendzie nie idzie dzisiaj. Bo takie dostaję pęcki w dupę. Och, och.
No sobie idę po... Ja idę...
Boże, ile ten typ atakuje! Masakra jakaś.
A na czym ty jesteś?
Na safari.
A weź już... A weź już w ogóle prawie Pokemonów nie ma tam na MT?
<coughs> Wiktoria Giernat zaakceptowała twoje zaproszenie do znajomych. <coughs>
Ej, ja lol, mam aluminium mam.
Rafleta nazywa. Co?
Chyba aluminium.
Tak!
To jest aluminium.
Jak aluminium? Po prostu się nazywa aluminium?
Chyba tak.
A weź zobacz.
Poczekaj, Pokemony. O!
Sztabka aluminium. I jeszcze mam nogawce.
Tutaj.
Nie.
Czekaj. Pierwsza propozycja pod tym tekstem zostanie zrespiona bez względu. Dobra! Ja chcę już przegrać.
No to idę na safari.
Ja chcę już przegrać, bo tutaj siedzę na telefonie na Facebooku. Ładnie będzie 2 na 10.
O, Adi ma więcej Pokemonów już. Mam 4, Boże. A to się wciąż nagrywa?
Tak!
Dobra.
Nagrywa się.
A.
Boże, ten typo... Wow! No po prostu zarobiście. Teraz wystawiam emolgę Pikachu mojego.
I właśnie. A czemu, ej, a czemu ty...
Nie.
A, dobra, Boże. Boże.
Co?
Ja, bo ty, wy i Bartek mówiliście, że macie Pikachu, bo wy macie Pikachu na rysunkach.
No tak.
No, dobra.
O co ci chodziło? A co myślałeś, że mam prawdziwego Pikachu?
Nic, nic. Nie, tak na początku się tak lol. Ej, dobra, gdzie jesteś?
Dobra, cicho siedź na.
To jest Mister Afi, tak. O, fajne itemy.
Miskiny... Jedruś, zamknij mordę. Jedruś.
Będzie na YouTubie.
Siedzę na Facebooku. Przyznaję się.
Ja też siedzę.
Siedzę na Facebooku.
Ja mam zawsze włączonego face'a na fonie. Czekaj, jakiś...
O kurde.
O, ale słaby. Może dostanę... Jak ty wyglądasz?
<laughs>
Przepraszam. Dziecko, jak ty wyglądasz?
Oddaj pana, no co? Coś wpadnie?
No, ale takie niektóre Pokemony zabi... Zgadnij, który ma mój chyba dopiero... Ja mam dopiero 19 level.
Ale zbyta.
O!
Na czym?
Ej, widzisz to na spawnie na safari to tego węża jakby?
Długiego, no? Ja go spróbowałem zaatakować, ale nie. Gówno zasrane, bije go z tego węża. Critical! Dostaję criticalsy. Alleluja.
Ej, kiedy mnie ewoluuje? Ja, ej! Ty...
A nie, jeszcze ci nie ewoluował?
Nie.
Czerderman?
Nie, jestem dopiero na 19.
Jeszcze ci nie ewoluował.
Nie.
A mówię, że cię ewoluuje.
Tak myślałem na początku.
Boże, przecież piszę w górnym na górze. Ewoluuje. Boże, jak mało to jest Pokemonów.
Bo tak mi... Wiem! A pamiętam, że kiedyś było dużo...
Wow, coś tam, coś tam.
Było panu wszystko.
Zawsze jest dużo, tylko teraz noc.
O, dobra, nowy level.
Czekaj, piszmy na czas.
Wow.
Noc.
To pisze mi, że to ewoluuje.
Off.
No i nic się nie dzieje. Ej, a trzeba poczekać, czy jak to trzeba zrobić? Czy trzeba
Nie, poczekać.
A, dobra. O, dzień!
Tak?
Tak.
Tak!
I się wszystko
Od razu więcej Pokémonów. O! Zielony ten! Zielony Golbat! Nice.
Biegnij po niego.
Zielony Golbat. Łapie.
Ja wiem, o którego ci chodzi.
Taki zielony fajny.
Wiem.
No kurde, musiał spaść do dziury.
O.
Fuck you.
Ej, jak już bym jeszcze jednego Pokemona mi się udałoby złapać.
No co za gówno, musi uciekać. Mnie te golbaty wkurzają, bo jak próbuję ich zaatakować, to one uciekają. O, nareszcie. 60 level.
LOL! Jaki słaby, zabijam te zuba... Ej, zobaczymy, na ile zabiję Zubata 20 level. Prawie na dwa hity go zabiję.
Tak prawie? 5 tysięcy expa!
Nie, na dwa... No co to jest za jakieś dziwne coś? Co to jest? Lol, nie wiem, atakuje. Ile to ma HP?
Chcę łapać blisy.
LOL? Poczekaj, kotku, dawaj jesz.
Walczy level ball.
Ja tych HP nie zadaję chyba w ogóle. Nie! Uciekaj! Paras uciekł, dobra, mój Paras.
O, jakaś łotka.
Jakiś ptaszek sobie lata. Ja go spróbuję pokonać.
Wow, jaki lag.
Głupi ptak. Z kim walczysz?
Nie z nim.
Dobra.
Byłem sobie wspomnieć.
Ja idę sobie leczyć Pokemony, bo mi wszystkie pozdychały. Z jakiegoś głupiego Pokemona.
2, 6, 7.
Już mam 20 level, lol, ale szybko expię.
Dobra, chyba kończymy na dzisiaj. Więc subskrybujcie, łapki w górę. Cześć!
Dobra.
Nara.